Całą tysiąckilometrową drogą towarzyszyły nam widoki kwitnących wiśni i forsycji. Chyba powinniśmy wzorem Chińczyków i Japończyków zrobić jakieś święto tych kwiatów. Ale wiem, nie o tym miał być ten film.
Wystąpił wczoraj, odwiedzałem go w winnicy i on bardzo mocno stawia tezę i mocny akcent na Rieslinga. Uważa, że to jest odmiana wybitnie w Polsce się sprawdzająca. Należałoby zapytać, ile mamy, za chwilę to, to o tym jeszcze chwilkę powiem, ile mamy klasycznych takich rozwiązań, czyli wzorujących się na modelu francuskim, szampańskim, że używa się Chardonnay, Pinot Noir, czy obydwu tych odmian, czy Pinot Meunier. To są w zasadzie rzeczy niesprawdzone zupełnie. Więc pytanie, czy będziemy, czy ktoś z Was będzie starał się pójść drogą mm, czysto taką szampańską?
Donc tout d'abord, bonjour à tous. Euh, merci beaucoup pour votre accueil, pour votre invitation. Et euh, je suis très heureux d'avoir l'opportunité de représenter
Dzień dobry. Pan Valentin de Souza jest bardzo szczęśliwy, że mógł tutaj dzisiaj być zaproszony, uczestniczyć właśnie w tym seminarium. Jeżeli chodzi o szczepy, które są używane do produkcji w szampanii, to zostało prawnie ustalone w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Szczepy są następujące: Pinot Noir, Pinot Meunier, Chardonnay. Również są, istnieją jeszcze takie szczepy jak Pinot Blanc, Pinot Gris, Arbane et Petit Meslier. Tym niemniej nie ukrywamy Państwu, że te cztery ostatnie są bardzo, bardzo, bardzo małej ilości używane i jeżeli już, to tylko przez niektóre domy familijne, a na pewno nie przez te duże domy negocjantów i przez duże marki. Waga między cukrem i kwasowością najlepsza to jest dziesięć. To już wtedy można naprawdę zbierać, może być jedenaście.
Czyli dziesięć potencjalnego alkoholu, tak? Czy...
dix par rapport à l'alcool.
degré d'alcool.
Oui, oui, to są jak najbardziej.
Euh, ensuite, on a un point assez, assez clé en Champagne où on a le droit de procéder à la chaptalisation, c'est-à-dire que si on, le, le taux d'alcool, le taux de le degré est assez faible, on a le droit de rajouter du sucre pour le faire augmenter un petit peu.
Może tak być, że danego roku, dajmy na to, to dojrzewanie winogron szampanii jest trochę trudne i naturalnie owoce nie dochodzą do tego dziesięciu, do tych dziesięciu stopni i w takim razie można mimo wszystko je zbierać i jest możliwość szaptalizacji, to jest legalnie dozwolone, jakąś tam można w trakcie elaboracji dorzucić ilość cukru, żeby dojść do tego właśnie poziomu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę Państwu opowiedzieć trochę o naszym projekcie i zaprosić też do udziału w tych wizytach studyjnych, bo mamy jeszcze kilkanaście miejsc. To też jest bardzo ciekawa rzecz, która, którą robi Małopolskie Stowarzyszenie Winiarzy. Powstanie stacja pogodowa, już powstała stacja pogodowa razem z taką aplikacją, która ma pomagać winiarzom, zwłaszcza jeżeli chodzi o opryski.
Macie dużo technicznych pytań, a on przerobił wszystko, czego potrzebujecie. Prowadzenie winnic, kwestia sprzętu, jak trzeba głowę przestawić troszkę, jeśli chodzi o podejście do wina musującego.
Pięć albo jedenaście lat. Ja prowadzę winnicę okolice Krosno Odrzańskiej. Dokładnie to jest w Goschorzu, to jest pięć kilometrów od Kros-, Krosna.
W tej pozycji zadając pytania. Czy w momencie, kiedy się zdecydowałeś, to no, wiedziałeś, że tradycja i źródła historyczne mówią, że tutaj produkowano wino musujące, ale masz doświadczenia z szampanii. Czy próbowałeś jakoś porównać klimat, możliwości, czy, czy robiłeś takie badania? No, dziesięć osób. Jeśli dobrze policzyłem, to, to jest nieźle. Myślałem, że będzie mniej.
Szampana, nie wiem jak to nazwiemy. I, i do dzisiaj robię, ale główną pod, taką podstawową produkcją to są wina spokojne, czyli <clears throat> jeżeli na przykład Guillaume mówi, że dwa tysiące siedemnasty rok jemu nie wyszedł, to ja uważam, że dwa tysiące siedemnasty rok był najlepszy na wino musujące, nie? Bo jeżeli <clears throat> owoce się utrzymały w odpowiedniej kondycji, to był strasznie trudny rok, żeby w ogóle wyhodować owoc, tak? Żeby on nie zgnił po prostu, żeby, żeby, żeby go doprowadzić do, do wina, no to ja doprowadziłem do wina większość owoców wina spokojnego, ale gdzieś tam czterdzieści procent poszło na wino właśnie musujące, ponieważ te grona w pewnym momencie przez te deszcze, zwłaszcza kiedy zrobiło się w połowie października ciepło, jak się w połowie października zrobiło ciepło i, i słonecznie, to one wtedy zaczęły, zaczęły gnić.